Taka klasyczna dzisiaj nasza pętelka. Zrobimy przypominającą pętelkę. Dobra? A ja jak najmniej cię asekuruję, okej? Ty sam dobrze? Ale myśl o tym,
Mija rok, jak już jeździmy z Tereską.
okej, pamiętasz?
Chyba wszystko, cały komplet mamy już za sobą i wszystkiego doświadczyliśmy.
Czy ona już w ogóle zapomniała?
Deszcze, wichury, śniegi, piękną słoneczną pogodę. To naprawdę wspaniałe widzieć, jak ona doświadcza takiej jazdy, której by nie było, gdyby nie naprawdę odpowiednie zaplecze i podejście. Mega zaplecze i podejście. Sprawia nam to wielką radość. To obcowanie, ten kontakt, komunikacja niewerbalna, komunikacja emocjonalna, to jest tak tutaj zaplanowane, tak przemyślane. To nie tylko idea hipoterapii, nie tylko jej teoria. No tutaj ta wyobraźnia rządzi, ta refleksja rządzi. To wszystko sprawia, że tęsknimy za tym. Nigdy nie ma nudy. Za każdym razem sobie myślę, co dziś nowego i za każdym razem jesteśmy zaskoczeni. To po prostu mega przecudowne.
Burning down the prairie, got a handful of river cane. Burning down the prairie, got a handful of river cane. I'm just sitting up on this hillside, praying to God it doesn't rain.
Ja się też na...
We've been healing from a winter that brought us more than sleet and snow.
Nie jest kucykiem.
Nie, nie, nie. Już nie.
No bombo. Jak się czujesz? W porządku?